Przemysław Białkowski, dzień dobry Państwu. To rozwiązanie właściwie genialne w swojej prostocie, a do tego może ograniczyć o dwieście tysięcy ton rocznie ilość odpadów trafiających do środowiska. System kaucyjny. Proste, prawda? A jednak wciąż nie takie proste do wprowadzenia w Polsce. Już teraz więcej o systemie kaucyjnym. Razem ze mną Joanna Kądziołka, prezeska Polskiego Stowarzyszenia Zero Waste. Dzień dobry, Asiu.
Dzień dobry.
Ostatnio zapukaliście do premiera, do kancelarii premiera, wyświetlając takie animacje na K P R M-ie. Czy to sprawiło, że sejmowa zamrażarka, w której ten projekt systemu kaucyjnego już dosyć długo jest, trochę zaczęła się rozmrażać, czy niekoniecznie?
Mam taką nadzieję. Rzeczywiście prowadzimy szereg działań, a to jest jedno z nich, które właśnie ma doprowadzić do tego, że ten projekt ustawy, który w zasadzie jest gotowy, będzie procedowany. W tym momencie troszeczkę to drgnęło, ponieważ ten projekt jest analizowany przez Komisję Prawną, więc mamy nadzieję, że już w zasadzie na dniach zostanie przekazany dalej do rządu, a później do parlamentu. Mam nadzieję, że nastąpi to w maju.
To dlaczego tyle to trwa? Jakieś teorie mogą być spiskowe?
<laughs> Nie jestem fanką teorii spiskowych, ale tutaj możemy powiedzieć o kilku elementach. Na pewno dosyć długo trwały w ogóle konsultacje dotyczące tego projektu, tak? Bo są różne grupy interesów, które no właśnie w różny sposób po prostu patrzą na kwestię wprowadzenia w Polsce systemu kaucyjnego, ale
Dobrze, bardzo dyplomatycznie mówisz. No to konkret. Komu ten system kaucyjny nie do końca po drodze?
myślę sobie tak, że producenci wcześniej nie byli przekonani do tego, potem okazało się, że stwierdzili, że to jest jednak dobry pomysł i teraz są, są za nim. Natomiast dotarły do nas takie informacje, że sieci handlowe, które już teraz zresztą zbierają częściowo opakowania, nie potrzebują tego systemu, ponieważ chcą sobie go zorganizować same. I bardzo duże prawdopodobieństwo jest takie, że ten dobry materiał, materiał, który możemy przekazać do recyklingu, zostanie po prostu wywieziony poza granice Polski i tam sprzedany drożej. Więc to jest, to jest jedna rzecz. A inna sprawa jest taka, że rzeczywiście dosyć długo leży ten projekt w, w zamrażarce, tak jak wspomniałeś. Więc no, tutaj mamy nadzieję, że, że premier, że, że rząd po prostu już nie będą się zastanawiać, nie będą się wahać i, i, i po prostu zdecydują o tym, że, że to już jest ostatni dzwonek dla systemu kaucyjnego. Tak o tym mówimy w ostatnim czasie.
Czasem trzeba zadawać najprostsze pytania. No to zadaję. Czym jest system kaucyjny?
System kaucyjny na opakowania po napojach to jest system, który właśnie powoduje, że w momencie, kiedy um, używamy tak dużo opakowań e, po napojach, e, te opakowania cały czas mają wartość e, i zawracamy je cały czas do obiegu, tak, że w momencie, kiedy właśnie idziemy do sklepu, płacimy kaucję, kiedy zwracamy butelkę czy, czy puszkę po, po napoju, tą kaucję dostajemy z powrotem i tak naprawdę jest wiele, wiele plusów tego, tego systemu.
To do plusów jeszcze takich środowiskowych szczególnie za moment przejdziemy, ale jeszcze o samym rozwiązaniu, o tym samym systemie chciałbym porozmawiać. Ja pamiętam z dzieciństwa, początek lat dziewięćdziesiątych, że kaucja na butelka to było coś zupełnie takiego normalnego.
Mhm.
A później przez wiele lat to jakoś nie działało. Zniknęło.
Mhm.
Zacząłem od tego, że to jest naprawdę proste rozwiązanie. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że wymagające pełnej procedury legislacyjnej, że wymagające dostosowania ze strony sieci handlowych, małych przedsiębiorców, konsumentów i tak dalej. Ale w gruncie rzeczy, tak patrząc na to w najprostszy możliwy sposób, no, no to to jest płacenie za butelkę zwrotną. No nie da się tutaj jakiejś wielkiej filozofii dorobić. A może jednak, może ja czegoś nie rozumiem, może ja się mylę. Kiedyś się dało trzydzieści parę lat temu, teraz jest z tym taki wielki problem. O co chodzi?
No tak, teraz rzeczywiście no, jest dużo większy rynek, tak, i bardziej zróżnicowany, ale ja się z tobą w pełni zgadzam. Tak naprawdę wprowadzenie systemu kaucyjnego jest bardzo proste. Rzeczywiście potrzebujemy czasu, żeby zorganizować i operatora, który będzie zawiadywał tym systemem, i to, że sklepy muszą po prostu wdrożyć się w całą tę procedurę, to zabiera często kilkanaście miesięcy. Natomiast to, co chcę podkreślić, w wielu krajach, wśród, u naszych sąsiadów ten system funkcjonuje. trzynaście krajów europejskich, ostatnio Słowacja, teraz Rumunia. Znakomicie funkcjonuje ten system na Litwie, znakomicie funkcjonuje w, w Estonii. Więc patrząc na to, jak u nich przebiegało to wdrożenie i jak teraz to działa i jakie przynosi efekty, naprawdę nie jest to nic skomplikowanego. Wręcz jest to bardzo prosty system.
Okej. I nie chciałbym popadać w takie tony narzekania, że, że tylko u nas się nie da, no ale kraje, które wymieniłaś, to, to i tak nie jest cała Europa. To jest powiedzmy połowa stawki. Kraje nadbałtyckie, chyba wszystkie z wyjątkiem Polski, no nie liczymy Kaliningradu, mają taki system i rzeczywiście można u kogo podpatrywać. Ciężko to pewnie skopiować jeden do jednego. No ale może to nie jest tylko nasz problem. Zastanawiam się wciąż. No, ustaliliśmy, zgadzamy się oboje, że to jest bardzo proste rozwiązanie, bardzo skuteczne. Właściwie no, od momentu wprowadzenia z dnia na dzień zakładam odnoszące namacalne środki, skutki środowiskowe. No ale Ale nie jest jednak tak powszechne. To nie jest tak, że cały świat to mamy, nie mamy.
No nie, no zdecydowanie nie cały ten świat to ma, natomiast e, trzeba pamiętać o tym, że do tej pory system kaucyjny był e, opcją, był dobrowolny dla krajów Unii Europejskiej. E, wkrótce to ma się zmienić i to już nie będzie opcja, to będzie system, który po prostu musi w krajach Unii Europejskiej obowiązywać, więc e, my w tym momencie jesteśmy na takim etapie, że właśnie wprowadzamy to jeszcze dlatego, że chcemy, wiadomo, potrzebujemy oczywiście, ale jest to dosyć dobrowolna rzecz, natomiast za chwilę tak czy inaczej będziemy musieli to rozwiązanie wprowadzić, więc w sumie dlaczego nie teraz?
Okej, to jeszcze o samym systemie, bo z jednej strony mamy, wspominałaś już, duże sieci handlowe, które mogły być zainteresowane, powiedzmy, opóźnieniem wprowadzenia tego systemu, czy, czy zmianą niektórych przepisów, czy jego rozwiązań. No ale mamy też i tutaj często dosyć jest podnoszony głos tych małych przedsiębiorców, te sklepiki osiedlowe, które rzeczywiście będą musiały się dostosować. O ile dla giganta wprowadzenie pewnie no, jakiejś procedury dla, dla całej sieci no, nie będzie szczególnie dużym problemem, no to zastanawiam się, jak to wpłynie na funkcjonowanie małych sklepów, często bardzo małej powierzchni, jakby gdzie te butelki składować, kto będzie je odbierał, z jaką częstotliwością, kto za to zapłaci, co z, nie wiem, sanepidem, bo jeśli w małym sklepie pewnie rzadziej odbiera na butelki, no to już też można się zastanawiać, czy tam wszystko jest okej, jak to wygląda.
Mhm. Już wyjaśniam. To wygląda w ten sposób, że obligatoryjnie ten system kaucyjny ma być dla sklepów powyżej dwustu metrów kwadratowych, natomiast, natomiast nieobowiązkowo będą właśnie te sklepy, które mają poniżej dwustu metrów kwadratowych. I one mają być zobligowane do pobierania kaucji, natomiast już nie muszą i nie, niekoniecznie właśnie będzie tak, że one będą te butelki w systemie kaucyjnym zbierać. Natomiast podam przykład, bo najlepiej na tym pracować. Ja pamiętam, kiedy organizowaliśmy takie wyjazdy studyjne dla dziennikarzy kilka lat temu, w momencie, kiedy zaczynaliśmy w ogóle taki, tą część edukacyjną, informacyjną tego projektu kaucyjnego, no właśnie byliśmy u naszych sąsiadów, to była Litwa, to była Estonia, to była Norwegia i ja pamiętam taką sytuację, gdzie podjechaliśmy na stację benzynową. I ktoś by pomyślał, no stacja benzynowa niekoniecznie w ogóle jest tam przestrzeń do tego, żeby rzeczywiście zbierać te butelki. I em, mam nawet zdjęcia z tego wyjazdu właśnie pokazujące, że e, po prostu trzy takie worki, bardzo duże worki na, e, na pojemniki e, i tak naprawdę zupełnie żaden problem z tym, żeby te te opakowania po napojach zbierać. Pamiętajmy o tym, że Te sklepy mogą się decydować właśnie na to, żeby być w tym systemie, między innymi dlatego, że dla nich to też będzie korzyść, bo ci klienci z tymi butelkami będą chcieli do nich przychodzić i będą chcieli u nich robić zakupy, więc myślę sobie tutaj, że, że to jednak będzie na plus dla tych mniejszych sklepów, żeby one też się zaangażowały właśnie w ten system.
No to wchodzimy teraz w buty konsumenta i tak krok po kroku. Mam w domu pięć butelek i co robię z tymi butelkami?
No, generalnie na pewno nie, nie, nie zgniatam ich jakoś bardzo, bo tak naprawdę na każdej z tych, z tych butelek jest, jest logo, jest kod. Więc w momencie, kiedy chcę zrobić zakupy, tak, w jakimś, w jakimś sklepie większym bądź mniejszym, po prostu te butelki ze sobą zabieram. I mam dwie opcje. W sklepie może być automat, ten automat może być na terenie sklepu, może być poza nim, bo również takie właśnie przykłady z zagranicy pokazują, że to po prostu na przykład na parkingu dane, danej galerii handlowej może być taki duży, nieduży, może być taki kontener właśnie, w którym, w którym jest ten automat, albo właśnie na terenie samego sklepu, czy to zbiórka przez automat, czy zbiórka ręczna przy kasie. Po prostu zwracam te butelki i generalnie dostaję zwrot albo na rachunku, albo właśnie gotówki za, za poniesioną kaucję. Co ważne, i tutaj wiele osób podnosi to jako argument przeciwko systemowi, natomiast musimy pamiętać, że nie będzie już paragonów. W tym sensie teraz ten system nie działa właśnie dlatego, że, że trzeba mieć paragon, żeby zwrócić.
Można zwrócić, ale tylko zakupione w sklepie i trzeba okazać paragon, tak było.
Prawda? No właśnie, to, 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 to nie jest dobry pomysł, bo kto z nas w ogóle przechowuje te paragony, tak?
Mhm.
Więc, więc tutaj to, co jest ważne, to to, że, żeby już totalnie iść temu klientowi na rękę, nie będzie, nie będzie paragonów, więc będziemy bez problemu mogli zwrócić te, te opakowania w sklepie. Ja mam takie podejście, że naprawdę jest to, jest to bardzo, bardzo wygodny system. Oczywiście będzie to pewien wysiłek dla tego konsumenta, bo on będzie musiał zabrać ze sobą te, te butelki, no ale, ale umówmy się, jeżeli nawet raz w tygodniu robimy, robimy zakupy, to, to spokojnie takie butelki po prostu do siatki możemy włożyć i je, i je zwrócić. Co jest fajne, to to, że rzeczywiście te sklepy są bardzo dostępne, tak? Nie będziemy musieli jechać na drugi koniec miasta na przykład, żeby zwrócić te opakowania, więc myślę, że wygoda naprawdę jest dosyć duża, jeżeli chodzi o konsumenta.
Okej, no to jeszcze szczegółowo, co będziemy mogli zwracać? Każdy rodzaj butelki, pojemność,
Mm-hmm.
ta kaucja, bo to też jest jedna z...
Mhm. Nie każdy. Nie.
Mhm.
Mhm. Nie każdy. To znaczy tak, system kaucyjny jest rozwojowy, tak, że na dzień dzisiejszy w tym projekcie mówimy o tym, że to będą jednorazowe butelki z tworzyw sztucznych do trzech litrów, to będą szklane butelki wielokrotnego użytku do półtora litra i puszki metalowe do jednego litra. Bardzo byśmy chcieli, żeby ten system się rozwijał i rozrastał w tym sensie, żeby też jednorazowe butelki szklane były w tym, w tym systemie, żeby na przykład butelki po mocnych alkoholach weszły do tego systemu. Była dyskusja o tym, że małpki powinny wejść do tego systemu, tak? Więc na ten moment niestety a nie wszystko udało się przeprocedować tak, jak, jakbyśmy tego sobie życzyli. Natomiast mamy nadzieję, że, że, że ten właśnie system jest na tyle otwarty, że będzie dało się to zrobić. No bo ja powiedziałam tak, rzeczywiście na początku powiedziałeś, że, że to jest dwieście tysięcy ton każdego roku. A jak sobie dodatkowo jeszcze pomyślimy, że jeżeli dobrze pamiętam, są takie dane, które mówią o tym, że małpek sprzedaje się dziennie trzy miliony sztuk, tak, i do dwunastej milion sztuk, to, to to jest ogromna ilość. A tak się składa, że w momencie, wiem, że mamy za chwilę rozmawiać o tych korzyściach środowiskowych, ale, ale wyobraźmy sobie to, idziemy do tego lasu gdzieś na, nad rzekę i po prostu pierwsze, co widzimy, to są małpki, puszki, plastikowe butelki po, po napojach, w których po prostu giną zwierzęta, więc e, no, myślę sobie, że na ten moment to jest taki...
Ale czy ja dobrze czy ja dobrze zrozumiałem, właśnie te małpki, butelki po mocnym alkoholu nie są w tej obecnej wersji ustawy objęte?
Nie, niestety nie, niestety nie i było dyskusja na ten temat i były już zapowiedzi, że będą, ale, ale na ten moment nie. I dlatego ja to podkreślam, że to w pewnym momencie po prostu musi temat wrócić i ten system musi zostać otwarty na dodatkowe opakowania, bo przecież właśnie te, te mocniejsze alkohole to jest, to jest bardzo duży rynek w Polsce i nie wiem, butelki po winach, po, po właśnie tych dużo jeszcze mocnych alkoholach, tak? To, to też jest temat, który, który powinien gdzieś tam wejść do, do systemu.
A co z wysokością kaucji?
Kiedy zaczynaliśmy kilka lat temu ten, ten projekt kaucyjny, to wtedy mówiliśmy, że ta kaucja powinna być na poziomie pięćdziesięciu groszy. To jest wartość optymalna z tego względu, że z jednej strony zachęca do tego, żebyśmy zwrócili to opakowanie, a z drugiej strony nie prowadzi do, do różnych przekrętów finansowych, które gdzieś tam mogą się pojawiać i takie przykłady gdzieś były też za granicą, więc to pięćdziesiąt groszy było optymalne. To, bo to był odpowiednik dziesięciu eurocentów mniej więcej w, w innych krajach, tak to funkcjonowało. <clears throat> Natomiast z tego, co wiem, to już te kraje, w których jest system kaucyjny, zapowiadają, że przeskoczą z tych dziesięciu eurocentów bardziej na dwadzieścia eurocentów. Wiadomo, jakby wszystko gdzieś tam idzie, idzie w górę, więc prawdopodobnie ta kaucja w Polsce też może okazać się troszkę wyższa na poziomie, nie wiem, siedemdziesięciu, osiemdziesięciu groszy. To, to jeszcze będzie procedowane. Na ten moment mówimy o pięćdziesięciu groszy.
Czyli to wszystko niezależnie od, od rodzaju, czy to jest plastik, czy to jest szkło i od pojemności.
Tak.
Okej, no to przejdźmy teraz do tych środowiskowych kwestii i środowiskowo, o może świadomościowych, bo myślę, że to, to, to też jest bardzo istotne. Tak się zastanawiam zawsze, rozmawiając na, na takie tematy, gdzie tutaj jest kwestia mm, przymusu. Po pierwsze, wiemy już, że te przepisy europejskie będą nakładały taki obowiązek. Fajnie, jeśli my to zrealizujemy wcześniej. Po drugie, kwestii finansowych, no czyli jednak no, płacisz, kupujesz dziesięć butelek, to jest pięć złotych, więc no może warto te pięć złotych odzyskać. No a po trzecie, gdzie w tym wszystkim jest ta świadomość, no małpki trochę inna historia, liczymy, że to w końcu się znajdzie, no ale jednak wszyscy wiemy, jak wygląda ten krajobraz, szczególnie teraz będzie majówka, jakieś miejsca popularne, tu nad jeziorem, tu gdzieś w lesie, no znowu będziemy mieli cały wysyp różnych opakowań. Więc jak, jak twoim zdaniem rozkładają się tutaj takie akcenty w tych trzech składnikach, o, o, o których powiedziałem?
No tak, oczywiście to, to wszystko są te, te elementy, które przemawiają za tym, żeby system został wprowadzony. Zobacz, ile w Polsce organizuje się akcji sprzątania ziemi, tak? Jakby to nie tylko na Dzień Ziemi. Ja akurat mieszkam w Krakowie, tutaj co chwilę, na wiosnę zwłaszcza, chociaż wiosną zwłaszcza, pojawiają się informacje, że mieszkańcy sprzątają i, i możemy tak sprzątać i sprzątać i sprzątać. Pamiętajmy też o tym, że to, czego nie uda nam się posprzątać, chociażby taka butelka plastikowa, mówimy, że ona tam się może rozpadać kilkaset lat, no dobrze, ale to jest tak, że ona się rozpada i jakby to, to ona z niej znika, powstaje mikroplastik, nanoplastik, on przenika do gleby, potem przenika do wody, potem my to pijemy albo zjadamy to z rybami. No generalnie dla naszego zdrowia i dla środowiska to jest niebywale ważny, ważny, ważny aspekt, bo po prostu my nie możemy cały czas próbować walczyć ze skutkami, tylko gdzieś tam, gdzieś tam na samym początku tego, tego problemu musimy zawalczyć o to, żeby, żeby go zniwelować, tak? I po prostu wydaje, znaczy nie wydaje mi się, jestem przekonana o tym, że w momencie, kiedy rzeczywiście ten system kaucyjny zostanie wprowadzony, to gro tego, co ląduje na ten moment, w, czasu nie cofniemy, ale gro tego, co mogłoby wylądować w, w tych lasach, w tych rzekach i tak dalej, nie będzie tam się pojawiać. Możemy zobaczyć akcję sprzątania na przykład plaż, tak? My robiliśmy nawet kiedyś taką akcję nad morzem i no, tych zakrętek właśnie opakowań też po, po napojach, to była bardzo duża część tych odpadów, które, które tam zebraliśmy.
A propos zakrętek, to tutaj będzie ciekawa zmiana, zmiana przepisów, które zobligują producentów do stałego przymocowania tych nakrętek do butelek.
Tak.
To wydaje się niby mała rzecz, ale też, też ma znaczenie.
Tak.
To jest ważna, ważna zmiana, bo generalnie jest tak, że no dużo jest śmieci generowanych właśnie z, spośród tych, tych nakrętek. One dzięki temu po prostu nie będą nam ginęły w przyrodzie, <laughs> mówiąc tak kolokwialnie, tylko, tylko będą wykorzystywane, będą, będą przekazywane do recyklingu, więc to jest akurat bardzo dobre rozwiązanie.
A czy twoim zdaniem ludzie mają świadomość, że odpad, w tym przypadku ten odpad z opakowań, z butelek, może znaczyć tyle samo, co surowiec?
Hmm. Bardzo, zobacz, to bardzo dużą siłę mają słowa, bo najczęściej my mówimy śmieci. To jest w ogóle tak tutaj wiata na śmieci, kosz na śmieci i tak dalej.
Tak.
Natomiast ja cały czas próbuję troszeczkę to zmieniać na zasadzie mówiąc, słuchajcie, to nie jest śmieci, tylko odpad, a odpad oznacza, że tam jeszcze jest pewna wartość, tak? Więc próbujemy trochę też jako Polskie Stowarzyszenie Zero Waste, bo prowadzimy dużo spotkań, wykładów, warsztatów, próbujemy jednak przekaz zaszczepiać w ludziach tę myśl, że, że to, co te opakowania właśnie, które, które zużywamy, one nie powinny umierać śmiercią naturalną w momencie, kiedy znajdą się w, w koszu, nie powinny trafić na składowiska albo co gorsza do spalarni odpadów, tylko właśnie powinny być przetwarzane. Więc myślę, że jeszcze dużo pracy przed nami, bo, bo społeczeństwo jest coraz bardziej świadome, ale tutaj z przykrością stwierdzam, że ta świadomość jest, ale czyny jeszcze nie idą za tym, co mają ludzie w, w głowach, tak? Więc, więc to jest największa praca, żeby rzeczywiście to, co, to, co ludzie wiedzą, żeby przekładało się rzeczywiście na to, co robią.
No to jeszcze jedna rzecz na koniec, jedno pytanie. Bardzo lubię zadawać to pytanie, bo myślę, że ono może, ono może być w jakimś sensie kwintesencją w ogóle cyrkularności obiegu zamkniętego. To jest przykładanie bardzo dużej, moim zdaniem, uwagi do segregacji śmieci, ale być może trochę za małej uwagi do tego, żeby tych odpadów, mówiąc prawidłowo, po prostu tyle nie, nie produkować. Co ty o tym myślisz?
No, to jest świetna, świetna konstatacja na koniec, bo e, o to chodzi w Zero Waste. E, mamy tą zasadę pięciu R, nie będę tutaj rozwijać, to jest z języka angielskiego, ale generalnie w Zero Waste liczy się prewencja, zapobieganie wytwarzania odpadów, tak? E, odmawiamy tego, czego, czego nie potrzebujemy, żyjemy w taki bardziej minimalistyczny sposób i rzeczywiście e, musimy, to już nie jest tak, że możemy, musimy myśleć o tym, że, że po prostu musimy zmienić swoje podejście do konsumpcji, tak? I rzeczywiście kupować mniej, starać się kupować bez opakowań. To jest, to jest nasza przyszłość właśnie, no ta przyszłość jest cyrkularna, tak? I, i w tej cyrkularności tych odpadów musi być coraz mniej.
No to mogę powiedzieć tylko amen. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Amen.
<laughs> Dzięki wielkie.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Joanna Kądziołka, prezeska Polskiego Stowarzyszenia Zero Waste, o systemie kaucyjnym i nie tylko. Pięknie dziękuję. Państwu też dziękuję. Zapraszam, zachęcam do oglądania kolejnych odcinków wideokastów Zielonej Interii. Przemysław Białkowski, do widzenia, do zobaczenia.